Inwerter hybrydowy z magazynem energii. W internecie jest mnóstwo ludzi, którzy twierdzą, że najlepiej to zamówić stare, zużyte akumulatory od wózka widłowego, podpiąć je na krótko i ma się świetny magazyn energii u siebie w domu. Ale na szczęście też jest bardzo dużo ludzi, którzy podchodzą do życia normalnie, realnie i twardo stąpają po ziemi. Słuchajcie, jesteśmy u klienta w nowym domu. To jest dobudowane pomieszczenie pod wiatą, ponieważ on nie chciał mieć magazynu energii u siebie w domu. Nie trzeba mieć. Nie trzeba mieć, zbudował pomieszczenie, ono będzie fajnie ocieplone, to będzie malutki grzejniczek na podczerwień i to wszystko. Słuchajcie, tutaj, zobaczcie, tutaj mamy czujnik temperatury, który jest i musi być, żeby ta instalacja dobrze działała. U nas nie ma możliwości, że zrobimy instalację wybrakowaną, on sobie leży tutaj schowany i jeżeli on w zimę wyczuje na przykład, że nie włączył się grzejnik na podczerwień i spadła temperatura poniżej zera, to on wyłączy po prostu magazyny energii, żeby one nie pracowały w ujemnej temperaturze i żeby im się, broń Boże, nic nie stało. To jest po prostu kolejne z zabezpieczeń. Następne z zabezpieczeń, które tu mamy, to jest Voitmar, infolinia, serwis, kontakt, kontakt. Ile jest firm, które nie zostawiają żadnego kontaktu? Zainstalujesz instalację, gwarancja do bramy i się nie znamy? My w Voitmar działamy długoterminowo. Klienci są od lat, polecają, wracają i montują dalej. Także zawsze zostawiamy kontakt do siebie. Zostawiony jest na inwerterze hybrydowym, zostawiony jest na rozdzielnicy, tak żeby klient nie został po montażu sam. Pomagamy z dotacjami. Tutaj klient się nie załapie na mój prąd, bo się skończył nagle, z dnia na dzień. O 23 powiedzieli, że kończą przyjmować wnioski, dając informację o 15. I co? I jeżeli będzie nowy program, to zgłosimy za niego wniosek, ogarniemy mu to. A teraz też mu daliśmy alternatywę i może dostać dofinansowanie na magazyn energii, bo my nie zostawiamy swoich klientów. Jeżeli ty jesteś właścicielem domu jednorodzinnego i chcesz instalację fotowoltaiczną z magazynem energii, albo chcesz przydomową turbinę wiatrową z magazynem energii, które też robimy i na które też jest dzisiaj dotacja, i do której mamy świetną promocję, bo dodajemy instalację fotowoltaiczną za naprawdę niewielkie pieniądze, także żadnej dotacji nie potrzeba, żeby się opłacała. A jeszcze zgłosimy cię, jak będzie nowa dotacja na wiosnę z tą fotowoltaiką i jeszcze, mimo że jest bardzo tania, to jeszcze dostaniesz na nią dofinansowanie. To zgłoś się do mnie. My swoich klientów nie zostawiamy.